Unitra Audio.
Gdybyście się zastanawiali, to po prostu za dużo sobie rewatchuję teraz filmików Krzysztofa Gonciarza z jakichś tam lat 2012-13. Stąd taka estetyka. A ja tylko robię spaghetti, jakby... Ach, zresztą. Podoba mi się to posiadanie dwóch obiektywów. Niemniej nie można ich zbytnio zabezpieczyć, bo jak zmieniam co chwila jeden i drugi, to wiecie, nie nałożę dekielka i tak moja perfekcjonistyczna dusza trochę ubolewa. Ale ja te spaghetti. To jest w sumie taki bardzo tani sposób na jedzenie obiadów w Japonii, bo macie po prostu gotową saszetkę, którą trzeba wylać na ugotowany makaron i to w sumie całe danie. Są różne smaki, to jest akurat chyba mentaiko, czyli takie jaja ryby, ale nie do końca. Tu wkleję z Google'a, co to jest mentaiko, bo nie umiem teraz o tej porze wytłumaczyć. Odwój akcję, bo jednak się okazuje, że jedną paczkę miałem bazyliową, a ja akurat mentaiko to tak średnio. Także to zróbmy sobie wersję bazyliową. Mieszu, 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 mieszu. No i kiedy nasz makaron jest już gotowy, to cyk. Jeszcze trochę parmezanu, żeby było luksusowo. I voilà. Zobaczcie, jakie piękne. No i tak jak część z was może myśleć, że my w Japonii jemy tylko sushi, to nie. To jest najtańszy rodzaj obiadu, jaki można zjeść, bo ta saszetka z tym sosem kosztuje jakieś 100 jen, to jest jakieś niecałe 3 złote. Także można zjeść tanio. Cały obiad chyba 5 zł, także spoko. Także moja obiadokolacja za jakieś 5 zł <laughs> jest już gotowa. Nie zawsze musi być luksusowa, ale też może być dobrze. Wiktor Coelho. Jestem z siebie dumny, bo dzisiaj nagrałem w sumie film na kanał po angielsku w końcu, zaczynający nową serię, ale to sprawia jednak, że jestem trochę nieśmiały, bo jest mała szansa, że ktoś zrozumie polski w Japonii, a angielski już jednak szanse rosną. Pomyślicie sobie, a Wiktor, jaki masz dla nas przekaz? Czemu teraz nagrywasz, jak jest już godzina 21 chyba? Po prostu oglądałem Krzysztofa Gonciarza stary film, tak jak mówiłem, i spodobało mi się, jak wygląda te spaghetti, więc tak stwierdziłem, że zacznę dzisiejszy odcinek. Jestem artystą. Ale faktycznie, no zobaczcie, małe światełko kolorowe, a ile radości, ile radości i jakie piękne ujęcia można zrobić.
W życiu każdego mężczyzny, który ma dłuższy zarost, przychodzi ten dzień, kiedy chcesz się ogolić i przypomnieć sobie, że wyglądasz średnio. To dziś jest ten dzień dla mnie. Ale zacznijmy kolejny dzień w tym vlogu. Pokażę wam fajny bajer, który sobie kupiłem. Także kupiłem sobie wczoraj bardzo fajny bajer, mianowicie blender. Blender, który jest bezprzewodowy, możecie go sobie odpalić gdzie chcecie. I zrobiłem już parę fajnych koktajli, mianowicie mango lassi z prawdziwego mango, jogurtu, mleka oraz takie koktajle szejki śniadaniowe, jak chociażby banan, owsianka, mleko, borówki. Jest to bardzo spoko, ale tym razem zróbmy sobie kawę mrożoną, bo tak sobie wymyśliłem. Zaczynajmy! Teraz uwaga, cała magia, ponieważ nie ma tutaj nigdzie przewodu. Dobre, nie. Pomyślicie sobie, a ale głupie, na pewno się rozładuje, na pewno mało trzyma na baterii. Już zrobiłem chyba z 6 shake'ów na tym blenderze i jeszcze ani razu nie musiałem go ładować. Niemniej, nawet jeśli będziesz musiał go naładować, to uwaga, z tyłu jest USB-C, więc bierzemy sobie ładowarkę od laptopa i tyle. To jakby to cała filozofia. Piszecie do mnie w listach: ej Wiktor, czy warto to kupić? Bo to jest dość drogie, bo to jest firma Ninja, to jest firma jakaś tam amerykańska, która jest mega popularna w USA. Masz to w Polsce? Nie wiem. Co jest tam? Kuba Klawiszer, żeby wam polecać teraz takie coś. Było w Costco w Japonii w promocji. 2 w cenie jednego na Amazonie, no to kupiłem. A z racji, że ja w kombinie ostatnio jestem uzależniony od smoothie, które są teraz w 7-Eleven sezonowo, a takie smoothie kosztuje 10 zł, no to kupno takiego blendera było po prostu tańsze. Ale tu oczywiście rodzi się pewien mały, a w sumie duży disclaimer. Owoce w Japonii są drogie. Naprawdę drogie. W każdym razie można kupić mrożone owoce i to ja robię. To nie jest recenzja, to nie jest reklama, po prostu chciałem wam pokazać, bo jest fajne. No i się oblałem, nie? Klasycznie. Zacząłem ostatnio Q&A na Instagramie i spytałem was, czy macie jakieś pytania odnośnie Japonii. Odezwało się niewiele osób, więc zachęcam, jeśli to oglądacie i chcielibyście wziąć udział w Q&A, tudzież macie jakieś pytania odnośnie Japonii, życia w Japonii, bądź też jakieś inne pytania związane z tym, co ja nagrywam, to zapraszam na Instagrama, który wyświetli się tutaj.
Nazwa na Instagramie jest taka sama jak na tym kanale na YouTubie, więc... Także pierwsze pytanie zadał Johnny in Travel. Johnny w sumie nie zadał pytania, zadał konkretny pomysł na filmy o japońskich toaletach. No więc tutaj jeśli chodzi o film o toaletach, to mogę wam się zwierzyć z pewnej <laughs> historii. Bo próbowałem taki film już zrobić dawno temu, ale chodźcie, powiem wam, o co chodzi. A więc ogólnie rzecz biorąc, pewnego razu sobie podchodzę do toalety w Shibuyi, która jest przezroczysta i chciałem ją nagrać. No ale jak może nie wiecie, to wszystkie te toalety znajdują się często przy jakichś placach zabaw i tak dalej, więc możecie sobie wyobrazić, jak durnie wygląda się z wielką kamerą, chcąc wejść do kibla, gdzie jest kolejka po prostu dzieciaków i rodziców. <laughs> Wygląda to strasznie, nie? Jakby nie róbcie tak. Chcecie obejrzeć taki materiał i kiedyś to pewnie zrobię, jak te toalety w ogóle zaczną działać, bo te przezroczyste toalety, które podejrzewam, Johnny pytasz, teraz są chyba w ogóle wyłączone, to znaczy one chyba już nie działają, to znaczy nie działa ten feature, że są przezroczyste. Chyba że mówimy o kiblach japońskich i ich funkcjach, to jest też temat na ciekawy odcinek. Ale jest takie muzeum toalet i myślę, że tam by było w sumie fajnie nagrać coś takiego. No, dzięki Johnny. To może pomyślimy. Dlaczego wyjechałeś do Japonii? Praca, zamiłowanie do kultury? Z tym jest w sumie prosta rzecz, a mianowicie no moja żona jest Japonką, to jest chyba zrozumiałe, czemu wtedy znaleźliśmy się w Japonii. Ja o Japonii myślałem w sumie już bardzo długo, można powiedzieć większość swojego życia, bo po prostu tak jak kiedyś powiedziałem, bardzo lubiłem filmy Krzysztofa Gonciarza na przykład, które właśnie pokazywały to życie w Japonii i było to dla mnie zawsze interesujące. Ja z reguły nie interesowałem się Japonią aż tak jak niektórzy, czyli jakaś tam kwestia anime, mangi i tak dalej. Bardziej interesowało mnie po prostu zwykłe życie, patrz, wiecie, to jak tu jest czysto, jak wszystko jest w miarę poukładane. Jest to ciężki kraj do życia, o czym wiele ludzi na YouTubie chyba nie mówi. Mieliście u mnie już okazję oglądać kwestie urzędowe, kwestie wizowe. To nie jest zawsze takie kolorowe życie, jakby się chciało. Niemniej uważam to za ciekawe i uważam, że jeśli ktoś marzy o życiu w Japonii, to tak naprawdę no sky is the limit. No, jeśli robicie to z głową i nie wyjeżdżacie na wizie turystycznej, chcąc potem zostać dłużej niż ta wiza przewiduje, to raczej nie będziecie mieć problemów. No i życie w Japonii tak naprawdę nie należy do najtrudniejszych. Nie jest też najłatwiejsze, bo nie jest najłatwiej legalnie tu przyjechać i zacząć pracować, ale da się to zrobić. I z tym się też wiąże w sumie następne pytanie, mianowicie, czy ciężko jest na odległość znalezienie pracy i zakwaterowanie w Japonii, jeśli chodzi o wizę Working Holiday? Ja na wizie Working Holiday nigdy nie byłem w żadnym kraju. Martyna, która się przejawia na moich vlogach, ona była na Working Holiday zarówno w Korei, jak i teraz w Japonii. No i jak tylko Martyna wróci, bo jest obecnie na wyjeździe, to poprosiłem ją, żebyśmy może nagrali coś właśnie na ten temat, bo No ona ma doświadczenie z Working Holiday, ja nie mam, więc raczej wolicie first hand experience, żeby ktoś wam opowiedział. Bo tutaj wiecie, część ludzi może nie wiedzieć, ale w Japonii, żeby dostać legalnie pracę, a powiedzmy nie jesteście małżonkiem Japończyka, Japonki, no to trzeba dostać pracę, zanim się przyleci. Wyjątkiem jest właśnie wiza Working Holiday, która pozwala wam ubiegać się o pracę, jak już jesteście w Japonii. Jeśli chcecie przyjechać i dopiero szukać pracy, to i tak nie dostaniecie wizy, bo musicie być poza Japonią, żeby dostać wizę. To nie znaczy, że się nie da. Można, tylko trzeba po prostu z głową i trzeba wiedzieć, jakie jest prawo. Może ktoś jest na wizie pracowniczej i chciałby się podzielić na filmie, to zapraszam na Instagrama, chętnie możemy coś nagrać. I uważam, że takie informacje są spoko, takie doświadczenia są spoko, natomiast trzeba oczywiście pamiętać, że wiecie, przepisy się zmieniają. Ja miałem ogromnego pecha, bo ja bardzo dużo się dowiadywałem a propos wizy małżeńskiej w Japonii. Okazało się, że w momencie, w którym ja wyrabiałem tą wizę, to wszystkie przepisy się zmieniły. Nadal nie jest to nic nieosiągalnego. Jak widać, ja tu już jestem od roku i żyję, i jest git. Dobra, kupiłem tą specjalistyczną maszynę, to dla dynamiki filmu zróbmy jeszcze jeden koktajl, który jest moim ulubionym i możecie napisać w komentarzu, czy też byście taki sobie wypili, czy to fujka, czy nie wiem, nie lubicie zdrowego. Dwa banany. Tak jak mówiłem, w Japonii strasznie ciężko dostać owoce, więc borówki są mrożone. Są ok. No już skończyła się cała paczka po 2 dniach używania. 150 gram borówek kosztuje 6 zł, niecałe. No ale dobra, robimy dalej. Chyba się rozładował. No dobra, to ja dam mu jakieś parę minut.
A few later.
Parę minut. Okej, minęło w sumie trochę więcej niż 5 minut, myślę, że jakieś 10-15. Cały czas jest na kablu, cały czas się ładuje, ale działa. Ja to w ogóle uważam, że wiecie, kobiety mają te swoje Stanleye i tak dalej. My faceci też powinniśmy coś mieć. Może blender przenośny, bo wiecie, białko, moc, energia, witaminy. Też ma rączkę, też można go trzymać i sobie chodzić. Jest świetne, ja polecam. Też sobie kupcie. Znaczy nie wiem, ile to kosztuje w Polsce, ta firma jest amerykańska, więc w sumie może być drogie. Ale to nic, kupcie sobie. Stanley też jest drogi. Jak wasza żona może, dziewczyna może, to wy też możecie. Nie dajmy się! A tak zupełnie szczerze, już kończąc ten odcinek, oczywiście zachęcam was do zostawiania komentarzy, pytań w Q&A, do wchodzenia na Instagrama, gdzie właśnie czasem robię Q&A. Jeśli chcecie sobie pogadać o wyjeździe do Japonii, co warto, czego nie warto, to też możecie się odezwać. Na ile będę wiedział, to wam oczywiście pomogę. No i to tyle. No możecie zostawić komentarze Martynie a propos Working Holiday, co was tam interesuje, to przekażę, zapytam. Myślę, że wyjdzie ciekawy film dla tych osób, które chcą przylecieć do Japonii, a są młode i nie wiem, boją się. Martyna pokazuje, że się da. I to tyle. Ja mam parę pomysłów na następne filmy. Teraz jest w Japonii pora deszczowa, właśnie dzisiaj się zaczęła. Pewnie będzie padać, niemniej wymyśliłem parę takich ciekawych formuł też na Discordzie, społeczność mi trochę pomogła. Co możemy robić ciekawego w te deszczowe dni, więc czekajcie na te materiały.
A ja wam dziękuję za oglądanie tego chaotycznego vloga. Być jak Krzysztof Gonciarz, bo nie chcę tutaj naśladować Gonciarza, ale był kiedyś taki hashtag na Instagramie związany z tymi LEDami, które były na początku, te kolorki i tak dalej, wiecie, jakieś takie te. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego, hejka!
To jest vlog z Japonii, lecz nikt nie goni. To z Japonii vlog. Zapraszam do oglądania kanału, subskrybowania.